Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy niedzielę i wybrałem się na inną miejscówkę, na prawdziwki, kozaki czerwone, kozaki babki, ale niestety nic tutaj nie udało mi się znaleźć. Wczoraj co prawda udało mi się uzbierać trochę kurek, też niezbyt dużo, ale troszkę się udało. Ale co znalazłem inne takie bardzo ciekawe grzyby. Zobaczcie je sobie. Tak się one prezentują. Nazywają się okratki australijskie, inaczej palce diabła. I w większości krajach one są chronione. Tutaj jeszcze mamy drugiego egzemplarza, który tutaj już jest zjadany przez ślimaka, już cały zjedzony. Tu kolejny zmaltretowany taki. Tu jeszcze widziałem, o, też kolejny już taki zniszczony. One, słuchajcie, strasznie śmierdzą taką padliną. Nie są one uznawane za grzyby trujące, ale są uznawane za grzyby niejadalne. Nie można ich spożywać, raczej są uznawane, że nie. Śmierdzą one taką padliną, strasznie taki nieprzyjemny zapach. To akurat takie niefajne. One mają takie tutaj tak zwane macki, zazwyczaj 4 do 6 macek, takich jak ośmiornicy trochę. Taka ich inna nazwa to właśnie palce diabła. I bardzo tutaj widać, że muchy też przy nich tam latały. A muchy to takie zapachy lubią, wiecie. I tak naprawdę to, słuchajcie, innych grzybów nie ma. Wczoraj tych kurek się trochę udało zebrać, ale ogólnie było przez cały tydzień sucho, sucho, bardzo sucho. No i nic nie ma. A póki co nie będzie. No wczoraj była burza, w nocy była burza. No ale to co z tego? Same burze nie wystarczą. Musi trochę ten, co prawda będzie ciepło, może coś wyskoczy. Ale to tak, wydaje mi się, że taki letni wysyp się skończył, bo też już nie, muchomorów czerwieniejących u mnie tak niezbyt, niezbyt już rosną. Muchomory czerwieniejące to są te takie grzyby, które są podobne do muchomorów czerwonych, ale to nie jest to samo, bo czerwieniejące są jadalne. One właśnie na lato lubią rosnąć. One są ciut jaśniejsze niż czerwone. A te grzyby tutaj, one są strasznie tak... Tutaj zobaczcie, jakie trawy takie, o. To one tutaj są, nie mają bardzo jak się rozłożyć, jak urosnąć, więc są takie właśnie wytłuczone. One tutaj taki mają taki krwisto-czerwony ten kolor. Taką czarną, takie widzicie. I to właśnie tak strasznie śmierdzi.
One w Polsce nie są chronione, ale w wielu krajach właśnie są. Niestety, niestety, ale te grzyby bardzo śmierdzą, więc nieprzyjemnie tutaj jest. Ale to nic. Fajnie, fajnie, fajnie się tak prezentują. Ładnie wyglądają, ale no to tylko wygląd. Nie są jadalne, trujące niby też nie są, ale nie zbiera się ich. Rzadko te grzyby są tutaj u nas akurat występują. Ja tutaj takie mam miejsce, gdzie właśnie w tamtym roku też rosły niedaleko. No i tak się te grzyby prezentują. Niestety, słuchajcie, no nie mam bardzo jak wam o czym innym nagrać, bo po prostu grzybów nie ma. Nie będzie, nie będę ich dotykał, bo no nie chcę, żeby mi później ręce strasznie śmierdziały. No i tak, taki tutaj brzozowy lasek, troszkę takich o topól szukam, no niezbyt coś jest. Tutaj kolejny jakiś okaz, ale to też taki ta trawa im naprawdę nie daje. Nie daje im, że tak powiem, pola manewru. O, patrzcie, jak mucha chodzi. O, widzicie. O, muchom się te grzyby na pewno podobają. Na pewno są z tych grzybów zadowolone. No ja akurat nie. No ale nie ma co się dziwić. A innych grzybów powiem wam szczerze, że nie ma. Nie rosną bynajmniej. Trzeba poczekać teraz już myślę na taki typowo jesienny wysyp. I może wtedy coś będzie rosło, bo póki co tak średnio bym wam powiedział. Wczoraj trochę kurek, ale ani jednego innego grzyba. Same kurki. Żadnego kozaka, żadnego prawdziwka. Podgrzybki no to jeszcze za wcześnie. Chociaż pojedyncze się trafiają, to tego nie mówię, ale innych nie ma. Tutaj też właśnie troszkę zajączków zawsze rosło. Nic. Nic nie ma. No nie wiem. Tak to właśnie słabo. Ale trzeba czekać już na typowo jesienny wysyp. Może wrzesień albo październik. Zobaczymy, jak to się potoczy. Na razie ja będę się żegnał. Będę kończył. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.